Mało jest w historii kolejnictwa tak znanych w szerokiej popkulturze zjawisk jak Orient Express. Stało się tak dzięki powieści detektywistycznej autorstwa Agathy Christie, drukowanej w odcinkach od pierwszego lipca do trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w czasopiśmie Saturday Evening Post. W formie książkowej powieść została wydana rok później. Główną postacią powieści jest detektyw Hercule Poirot. Powieść weszła do światowego kanonu powieści kryminalnej. Została zekranizowana czterokrotnie: w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku przez Sidneya Lumeta, w dwa tysiące pierwszym przez Carla Schenkela, w dwa tysiące dziesiątym przez Philipa Martina oraz w dwa tysiące siedemnastym przez Kennetha Branagha. Według Vanity Fair Orient Express to pociąg, wobec którego mierzone są wszystkie inne pociągi luksusowe. Ekspres kursował w ramach działalności międzynarodowej spółki Compagnie Internationale des Wagons Lits, a pomysłodawcą i założycielem był Belg Georges Nagelmackers. Powszechnie uważa się, że najdłuższa na świecie jest trasa transsyberyjska. Wynosi ona dwa tysiące dwieście piętnaście kilometrów. Jednakże trasa Orient Expressu, wiodąca z dworca wschodniego w Paryżu do Konstantynopola, liczyła aż dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt kilometrów. Widać więc, że była o ponad sześćset kilometrów dłuższa. czwartego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku w dziewiczą trasę wyruszył pierwszy skład. Droga przez Monachium i Wiedeń wiodła do Giurgiu w Rumunii. Tam pasażerowie musieli przesiąść się na prom przez Dunaj i w Ruse w Bułgarii wsiąść do mniej luksusowego pociągu udającego się przez Warnę do Konstantynopola. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku całość trasy mogła już być pokonana w pełni w Orient Expressie. sześćdziesięciosiedmiogodzinna podróż przy prędkości osiemdziesięciu kilometrów na godzinę przebiegała w luksusowych warunkach. Nic dziwnego, że korzystali z niej biznesmeni, dyplomaci i wszelkiej maści arystokraci. Uczestnictwo w takiej podróży było tematem, którym można było zagaić rozmowę w sferach towarzyskich najważniejszych krajów europejskich. W tysiąc dziewięćset czternastym roku kursowanie pociągu na linii przecinającej kilka europejskich krajów zostało zawieszone. Powrócono do niego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Jako ciekawostkę warto dodać, że w ostatnich dwóch latach pierwszej wojny światowej uruchomiony został przez Niemcy tak zwana linia Balkan Express, który miał być zamiennikiem Orient Expressu. Od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku trasa Orient Expressu zaczęła przebiegać przez Lozannę, Mediolan, Wenecję i Triest. Podróż wtedy na całej trasie została skrócona do pięćdziesięciu sześciu godzin. Kolejnym ciekawym elementem historii Orient Expressu jest to, że w jednym z wagonów w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zostało podpisane zawieszenie broni we francuskiej miejscowości Compiègne.
Ten sam wagon, umieszczony następnie w muzeum, został z niego wydobyty w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku po klęsce Francji. Wówczas to delegacja trzeciej Rzeszy z Adolfem Hitlerem na czele przyjmowała kapitulację delegacji francuskiej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku kolejny raz zawieszono kursowanie Orient Expressu, wracając do niego dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Zmieniono wówczas trasę, omijając Jugosławię, której granice były zamknięte. W kolejnych latach, ze względu na niesnaski między państwami, a także na żelazną kurtynę, zmieniano zarówno trasę, jak i skład pociągu. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku pociąg kursował regularnie z Paryża do Stambułu i Aten trzy razy w tygodniu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku wstrzymane zostały definitywnie dwa z trzech połączeń. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku dotychczasowy producent wagonów, firma Wagons Lits Company, wstrzymała produkcję nowych wagonów, a istniejące składy sprzedała przewoźnikom narodowym. Ostatni regularny kurs Orient Expressu na trasie Paryż-Stambuł miał miejsce dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Jednak pociąg pod nazwą Orient Express kursował dalej na trasie Paryż-Bukareszt, która w dwa tysiące pierwszym roku została skrócona do Wiednia, gdzie dołączano go do ekspresu Paryż-Strasburg, oznaczanym na rozkładach nazwą Orient Express. Z chwilą uruchomienia przez S N C F połączenia T G V Paryż-Strasburg, trasa Orient Expressu w czerwcu dwa tysiące siódmego roku została skrócona do odcinka Strasburg-Wiedeń. W grudniu dwa tysiące dziewiątego roku ostatecznie zakończyła się historia legendarnego Orient Expressu. Pomimo że oficjalnie trasa Orient Expressu nie przebiegała przez Polskę, również i my jesteśmy związani z historią tej marki. W jaki sposób? To opiszemy w kolejnym wydaniu naszego dwutygodnika.